Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Maciej Dąbrowski. Spotykamy się w tych pięknych okolicznościach przyrody po to, żeby zaprezentować Państwu nasz nowy produkt, a więc zestaw LTE z anteną zewnętrzną. Dlaczego właśnie tutaj się spotykamy, a nie w biurze i dlaczego taki produkt? Produkt jest dedykowany właśnie do środowisk takich, jakie znajdują się za moimi plecami, a więc miejsc, w których mamy dosyć trudny dostęp, czy w ogóle nie mamy dostępu do standardowego internetu kablowego, a więc musimy sobie poradzić jakoś przy pomocy internetu radiowego, czyli technologii LTE. Standardowo oczywiście możemy stosować inne rozwiązania, czyli możemy udostępniać sobie internet LTE z telefonu jako hotspot, możemy korzystać z routerów LTE, takich domowych naszych, które mamy w ofercie D-Linka. Możemy na końcu oczywiście wyciągać sobie antenę zewnętrzną na dach i podłączać jakieś długie kable antenowe do naszej jednostki, czyli standardowego routera LTE, który znajduje się w domu. Te wszystkie warianty są możliwe, natomiast nie wszystkie warianty dają nam to, co chcielibyśmy osiągnąć. W takim miejscu jak ten, nadajnik znajduje się w odległości około 6 km od tej lokalizacji, czyli telefon ledwo łapie sygnał, standardowy router domowy gdzieś tam z normalnymi antenami również ledwo co daje radę. Mamy internet bardzo wolny, on nam zrywa się co chwila, jest niestabilny, a więc do takiej normalnej pracy, z którą coraz częściej mamy do czynienia właśnie jako tak zwany home office, w tym przypadku garden office czy summer house office, takie rozwiązania nie zdają egzaminu. Pokażemy to Państwu tutaj na maszcie już, jak wygląda cały zestaw po zmontowaniu. Porównamy również prędkości z telefonem, który będzie podłączony do tego samego nadajnika. Mogę Państwu zagwarantować, że tutaj w tej lokalizacji dziesięciokrotnie mniej więcej lepsza prędkość jest na tym zestawie. Także jeśli ktoś z Państwa szuka rozwiązania chociażby gdzieś na działkę, do jakiejś tam lokalizacji, w której jest trudno dostępny internet i w ogóle nie ma internetu innego niż radiowy, to naprawdę wydaje mi się, że ten zestaw będzie idealnym rozwiązaniem. Zaraz tutaj przemodelowujemy się i pokażemy, jak to wygląda w praktyce. Czyli jesteśmy teraz już po zmontowaniu całego zestawu, a więc jednostka wewnętrzna, router połączony jest z anteną, która w naszym przypadku znajduje się tutaj na maszcie. Oczywiście w Państwa przypadku pewnie będzie gdzieś na dachu, na ścianie, tak jak będzie dogodna lokalizacja. Sam router oczywiście zasilamy standardowym, normalnym zasilaczem do kontaktu, tak jak każdy domowy router. Następnie łączymy port WAN routera z power injectorem, który jest dołączony do zestawu. No i drugim kablem, tym już dedykowanym, długim, 10-metrowym, połączyliśmy power injector z anteną zewnętrzną po to, żeby doprowadzić właśnie zasilanie do anteny zewnętrznej. Także całe podłączenie tutaj to wewnętrzne to jest w zasadzie 2 sekundy. Większość czasu musimy tutaj spędzić, żeby nakierować naszą antenę na odpowiedni nadajnik. Sama antena, tak jak Państwo widzicie, u nas zamontowana jest na Takiej rurze. Są do tego odpowiednie elementy montażowe. Co fajne, elementy montażowe dedykowane pozwalają nam na regulację zarówno w pionie samej anteny, jak i w poziomie. Dosyć taką drobną regulację, także jesteśmy pewni, że ustawimy to w najbardziej optymalnej pozycji do nadajnika, z którym będziemy chcieli się połączyć. Czyli teraz na koniec najbardziej stresujący moment, podsumowanie, żeby pokazać Państwu, że rzeczywiście osiągane prędkości na zestawie DWP są dużo szybsze aniżeli karta SIM wbudowana w telefon. Myślę, że powinno to wyjść, także spróbujemy. Tak jak tutaj Państwo widzicie, mam telefon w ręku, włączam nagrywanie ekranu i pokazuję, że mój telefon jest w tym momencie połączony z komórkową transmisją danych, a więc korzysta z karty SIM włożonej bezpośrednio do telefonu i spróbujemy zmierzyć sobie prędkość bezpośrednio przez kartę SIM w telefonie i zaraz dokonamy tej samej czynności z połączenia z routerem Wi-Fi. Uruchamiamy test prędkości. Widać, że to nie jest za duży i za silny sygnał. No i prędkość oscyluje nam, tak jak tutaj widzicie Państwo, 2,30, 2 megabity, 2,5. No stabilnie, ale słabo. Do zwykłej, standardowej pracy na pewno nam to nie wystarczy. To jest oczywiście pobieranie, natomiast wysyłanie to już jest ledwo 1 megabit albo i poniżej, także no wiadomo, że jeśli chcielibyśmy pracować w tej lokalizacji i korzystać z takiego internetu, to w zasadzie byłoby to niemożliwe, już nie mówiąc o innych przyjemniejszych czynnościach, jak nie wiem, oglądanie filmów na Netflixie czy streamowanie muzyki. Teraz przełączamy się na sieć Wi-Fi, wyłączam komórkową transmisję danych, włączam moduł Wi-Fi. Pokażę Państwu, że wybrana sieć Wi-Fi to jest rzeczywiście sieć urządzenia DIR 825. Tak jak tutaj Państwo widzicie, są tylko dwie sieci w tym zasięgu właśnie z routera, sieć 2,4 i sieć 5 GHz. Ja jestem połączony do sieci 2,4, co i tak jeszcze moglibyśmy tą prędkość pewnie zwiększyć. Natomiast teraz zmierzymy sobie przepustowość na speed teście w oparciu o router DWP. Uruchamiamy test, ten sam, no i patrzymy. No i widzimy, że prędkości teraz uzyskiwane 40, 47, 50 megabitów, 60 megabitów. Połączenie jest stabilne, nie spada, wręcz rośnie. 61,5 megabita, gdzieś w takich rejonach się poruszamy. Mówimy tutaj o pobieraniu. Jeśli chodzi o wysyłanie, mamy 7, 10, 11 megabitów, także dziesięciokrotnie szybciej zarówno pobieranie, jak i wysyłanie. Nie chcę być inaczej. Widać teraz, że to, o czym mówiliśmy, to nie są jakieś przechwałki. Rzeczywiście dziesięciokrotnie szybszy internet w takiej lokalizacji jak ta. Myślę, że to wszystko powinno pokazać Państwu, że jeśli szukacie takiego typu rozwiązania, to będzie właśnie to, co D-Link ma dla Was do zaproponowania. Bardzo dziękujemy i zachęcamy do zapoznania się z produktem. Do usłyszenia.